Dzień dobry.
Dzień dobry. Um, family friendly content.
Halo!
<laughs> Dzień dobry.
Ej, leży na wyspie, co się dzieje?
E, otóż, mój drogi, e, musisz przetrwać na swojej wyspie. Gdzie jest Krystian?
Ale czy...
Patrz, na przykład patrzysz na mnie, widzisz mnie, widzisz mnie? Patrz, ja robię tak.
Nie, nie widzę cię.
O, witam.
O, Krystian! <laughs>
A! Karma!
A skąd wy wiedzieliście?
Karma.
Skąd wy
No,
<laughs>
wiedzieliście, że coś wyskoczy?
Krystian, Krystian wziął miecz, zabił osoby, które były na jego wyspie i...
Karma! Cześć. I pojawiła się kosa na środku.
Tak, i, i go zabiła. O, cześć, Krystian.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Cześć, Ola.
Czemu ja mogę wyjść poza ten?
Możesz wyjść, ale jak będzie woda, to umrzesz.
Tak.
A, okej.
Czyli masz chwilę, żeby przejść.
Okej.
O!
Krystian, idź stąd! No!
Oddam ci... Oddaję wam jajko.
No!
Skąd macie jakieś jaja?
Macie jajko jakieś.
Ja nie wiem, co się dzieje.
<laughs>
<laughs> Krystian! O, wybuchł.
Wybuch.
Uważaj, bo teraz woda będzie, jeśli.
Dobra. Ale no ja pierwszy raz to gram, tak nie można robić.
Jestem.
Yy, nie.
<laughs> Tak to znaczy jak?
<laughs>
No nie wiem, co się dzieje, no.
Ui.
Jeszcze niech mnie coś zje.
Krystianie, wytłumacz
Oj, ktoś
O!
mu.
tu... O, obok mnie. Hm.
No, to macki
Wytłumacz
A skąd wiecie, na której
były.
mu, Krystian. Jak to zdjąć?
wyspie to jest?
Nie chcę już tych butów. O, dobra.
Ej, skąd wiecie, na której wyspie to jest?
Ale nie wiesz, na której.
Nie wiesz nigdy. Ogólnie macki zabierają zawsze pustą wyspę.
A.
Tak to wygląda. Tylko teraz dzieją się różne rzeczy.
Dobra.
Mogą się pojawić kosy, mo-, mo-, może się pojawić wulkan w pewnym momencie. O, teraz masz macki na przykład. A tam na przykład widzisz, patrz, zrobił się lód na wyspie.
Jest kosa, która zabiła Krystiana na przykład.
Może się też zrobić szkło na wyspie i na przykład wtedy wyspy się rozpadają. Tu na przykład widzisz, tu masz klatkę i z klatki nie możesz wyjść, chyba że masz specjalne buty. Co może ci się jeszcze zdarzyć? Mm, tak myśląc. Może ktoś na przykład zdobyć miecz, może się pojawić miecz na wyspie i możesz wtedy zabić za pomocą miecza. O, może coś się teraz innego stanie, to zobaczysz.
Nie podoba mi się, że tak dużo osób jest u mnie.
O, tam się pojawia, pojawił się miecz, widzisz? A tam się pojawiło podpalenie takie.
<gasps> Tam jest miecz? No nie spychaj mnie, jeśli.
Tak.
Idź po miecz!
Biegnij!
Szybko, szybko, biegnij!
Biegnij po miecz. Możesz teraz pociachać ją.
Możesz ją zabić od razu.
Pociachaj ją.
Ale nie, nie, woda zaraz będzie.
No, skacz, skacz!
Nie boję się wody.
Bo woda się... Nie boję się wody.
<laughs>
Zabijam ludzi.
Ale go pociął, zoba!
Dwójkę zabiłem. Elo, i co teraz?
A, a drugi zginął w wodzie.
Wszystkich pozabijaj.
Dobra.
<laughs> Ej, ale nie nas, przyjacielu.
Dobra, nie, was będę lubił idę zabić.
Ty jesteś moim przyjacielem, nie możesz.
Lol. Elizunia, przepraszam cię. Giniesz.
<laughs> Patrz, jak mu się to podoba.
<laughs> Sorry, mordeczko. Jeszcze tutaj mamy Gaga dwa tysiące siedem Nice. No, wskakujesz do wody, jaka ty głupia. <laughs> A nie, przeskoczyłaś.
Ale przeskoczyła.
Ej, miecz mi się skończył.
O, już nie masz miecza. No, no.
On się kończy.
No.
No tak.
Fuck.
No!
<laughs>
Nie?
A tam na przykład, tam gdzie jest lód, masz teleporter. On cię będzie teleportował na jakąś wyspę.
Tak, on cię gdzieś się teleportuje.
Dobra.
Ona się leczy, ta gaga gaga raga gaga gaga.
Gagaraga.
To jakaś nienormalna jest.
<laughs>
Gaga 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 gaga.
Wejdę do was, bo na razie ktoś tu nie ma.
One grają razem, bo ta koleżanka jej się zrespiła. Patrz, a ja zrobię taki myk, którego one się
O nie.
Eliza, zginęłaś przeze mnie,
nie spodziewają, patrz.
Ja wiem, co Krystian zrobi.
przepraszam.
Poczekam, co się tu pojawi.
No dawaj, Krystian. <laughs> Jezu.
Nie zabij mnie!
<laughs>
Teleport się pojawił i w niego wpadłem. I dostałem damage.
Halo. O!
Ja tylko takie...
Jeśli tam zarobił w gacie, <laughs>
Cześć.
<laughs> Zabijaj mnie.
co się dzieje?
Cześć.
O, siema.
Cześć. Dzień dobry.
Skąd ty wziąłeś miecz w ogóle?
Kupił sobie.
Wyjąłem ze spodni.
A można kupić?
Nie, wyjąłem ze spodni.
Ale grychy, ale ty jesteś kozakiem.
No.
Dobra, mogę już
Tam jest kosa.
Totalnie.
Da- dawać jakiś ten...
wyjść? Dobra.
Dawać mi coś.
Idź tam, poskacz na szkle.
Dobra.
Nie żartowałem.
Nie.
<laughs> Bo się potrafi zepsuć.
<laughs> Czemu macie jakieś buty antygravity i w ogóle jakieś takie kozak rzecz?
Nie wiem, jak je zdjąć, Krystianie. Chyba nie mogę.
One się po czasie znikają.
O, fuck, co to?
Nie sk- nie skacz! Czekaj, to jest lód czy szkło?
Dobra.
Po tych?
A nie, to, a to nie skacz, to jest szkło!
To jest szkło.
Ej, statek kosmiczny tam jest, mogę pójść?
No, śmiało.
Możesz. Idź weź przytulaska, złap nim.
Ale jak się pyta, nie? Czy, czy może?
O mój Boże!
Tak, idź złap przytulaska nim. Złap przytulaska. Lewy przytrzymuj na nim. Na przytulasku.
<laughs> On wie, on wie. <laughs>
Jak się łapie?
Ej, przytrzymaj, przytrzymaj.
Co tu się stało? O!
Ej, złapałem!
A!
O!
A, psitulasku!
Bonjour!
No mnie, mnie, nie mnie, mnie zabijesz! No ty, najgorszy człowieku! Nie, nienawidzę go.
Zlatuj.
Zabiłem cię?
O nie, no puszczaj!
O nie, Ola! Ej, nie wiedziałem, że to zabija.
O ty gościu, chodź tu do mnie.
Ej, kiedy to się kończy? Bo ja nie wiedziałem, Krystian,
Eee,
Czekam, aż do wody wpadniesz.
przepraszam.
mówiłem łap przytulaska, to złapał mnie i mnie trzymał.
Ale złapałem przytulaska też.
No co? Co za- Nie!
Ej, o fuck, jestem w klatce.
Jego nie złapałeś. Ona się, Ola się biła z nim.
O!
No i po tobie Ola.
O!
A czy ja wygrałem?
I Ysi wygrał.
Tak. Pierwszą...
Ale ja nie wiem, co tu się stało <laughs> nawet.
Wiemy już, z kim nie gramy kolejnej rozgrywki.
No o co się chodzi?
<laughs>
Pierwszą kulą dostałam, super.
Pierwsza kula. Ej, dostałem jakiś ten.
Drugą, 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 Ola.
Jakiś common chest.
Drugą?
I co, mogę sobie otworzyć?
Drugą.
O, nie mogę, bo już się gra zaczęła.
Nie. <laughs>
No.
Co tyle.
Dobrze, to teraz y, Ysi, czekaj, gdzie ja mam, gdzie on jest?
Ej, dobra, obudziłem się znowu na wyspie.
Z tą kosą pójdę na niego od razu.
Nie, zostaw mnie, proszę.
Cześć, Isi. Cześć, Isi. U góry masz też, z, y, masz czas, nie?
Proszę, ja nie mam robuxów już.
Kiedy ten zniknie.
A.
O, ktoś umarł. Dwie osoby właśnie umarły.
Kiedy będzie woda, w sensie.
O!
Dobra, ja sobie otworzę tą paczkę, co mam.
O Boże, wulkan.
A gdzie ona jest?
O, wulkan! Aha.
No, wulkan jest najgorszy, bo nie wiadomo, jak te kule lecą w ogóle.
Ja zginąłem na starcie, dostałem od razu.
No, widzisz. Ja nienawidzę wulkanu. Nienawidzę. To jest najgorsza rzecz, jaka, jaka może być.
<laughs>
Boże, Krystian! Krystian, jak tam wszystkie... Dwa wulkany, Krystian.
Korpops.
I dostałam.
<laughs> Też go zabiłem.
I dostałam.
<laughs>
Co się dzieje? <laughs> Z czego śmiejemy? Bo ja stałem w miejscu i otwierałem skrzynki.
Ym, dostałam z wulkanu, tak w skrócie.
Eee, jeśli zaraz też dostanie spoko, on tak stoi idealnie.
No, <laughs> on się nie rusza. On tam robi T-pose.
No bo ja sprawdzam sklep, co tutaj jest.
<laughs>
<laughs> Ty zaraz zginiesz.
Sklep ogląda.
A nie, nie ma już tego.
Przytulasek ma miecz obok niego, całe szczęście.
Dobra, już jestem. O co chodziło?
<laughs> Jak on tam sam stoi.
Dwa, jeden.
On
Biegnij!
O, <laughs> musiałem coś odpalić, żeby przeżyć. Dobra, ale dobra, lecę do was.
O, ledwo.
O, fuck, nie dolecę.
Oho.
Tutaj śmigło.
Eee!
Hej.
Co byście włączyli za śmigło?
Eee! Jestem.
A, cześć.
<laughs> Nie.
<laughs> Ola umarła.
O nie, bo mnie zepchnął, bo na nim
<laughs>
Idziemy, Krystian.
stałem. Nie mogę dołączyć. O.
Masz trampolinkę. Co ty się tam leczysz, co?
<laughs> Bo się boję, że mnie zabijesz.
Co już kupiłeś? No teraz to już cię dobiję.
Nieładnie.
Bardzo nieładnie z jego strony, prawda, Ola?
Mhm.
Zostaw mnie, demonie, diable, piracie.
<laughs> Demonie.
Z Karaibów.
<laughs> Demonie z Karaibów. <laughs>
<laughs>
Demon z Karaibów.
O, wulkan.
O, patrz.
O, wulkan!
Jaki wulkan?
<laughs> To siemka, bye bye.
Przecież mnie wulkan nie trafi.
<laughs>
Nie no, skąd? Ani trochę. Nie ma nawet na to żadnej szansy.
Nie ma na to najmniejszej szansy. Możesz śmiało pod niego podejść.
No, idź tam pod niego, idź, o.
<laughs>
O, szkur! Szybyk.
<laughs> Karma!
No nie! <laughs>
O, przytulasek został w klatce.
Siema, Ola.
Gdzie jesteś?
<laughs>
O, cześć! Boże, ale ci się tyłek świeci.
No, coś dostałem. <laughs> I się świeci.
<laughs>
E, czekaj, bo ja w ogóle otworzyłem pięć skrzynek i mam jedną rzecz tylko.
O Boże! Mateusz.
A te szklane się teraz nie rozwalają, nie wiem czemu.
Mateusz.
Co?
A.
To jest jakaś plaga, chodź zobacz.
Co się stało?
Patrz, ktoś choruje na psitulaskozę.
<gasps> Rzeczywiście, Pitlaskoza i to pospolita.
Eee!
O Boże.
Umrę czy nie umrę? Nie umarłem.
Yy, Ola, chodź na chwilę.
Tak? Słucham.
O!
Spójrz tam do góry.
<laughs> Przytulasku!
No. O Boże, co ci się stało? I Krystianowi.
Eee. Eee. <laughs> Przytulasko nie żyje
Co ma być?
Co wam się stało?
właśnie w tej chwili.
Co to ma być? Ja tak...
<laughs> Wygrałem!
Krystian, ty lepiej zobacz, co ci się na podium stało.
Chodź tu szybko.
<laughs> Przytulasek i, i Isi też wyglądają pięknie.
No, o tym mówię.
Ja pierdzielę, co to jest?
<laughs>
O Boże.
Ale jaki mam mały łeb teraz na tym trzecim miejscu. <laughs>
Jezu.
Chryste, nigdy więcej.
Boże.
Dobra, ej, ożyłem.
Ja też ożyłam.
Dobra, czas iść na wyspę, gdzie idzie więcej osób.
Do mnie. A, no to... Y...
A gdzie wy? O, o,
<laughs> Jak prawie spadł.
<laughs> Prawie zleci. O, klateczka.
ej, Krystian, co się z nami dzieje? Porzuć mnie do góry.
Nie, po co?
No chodź, ty i Gustawo.
Krystian zaraz tam miecz kupi i będzie po was.
<laughs>
<laughs> Boże, nie mogę patrzeć, jak oni tam w tle tańczą.
To jest mój chytry plan.
Cześć, psitulasku. Cześć.
No podnieś mnie, Gustawo, no wyrzuć mnie z klatki.
O, oj, nie klikajcie C. Cześć.
Krystian, poskacz chwilę. Czy można tak
Nie.
O, ho, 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 ho,
oszukać? No poskacz, no proszę.
Nie.
ho, ho, ho.
No proszę cię, Krystian.
No chodź.
Dobra, to ja cię wyrzucę. Albo ty mnie. O! <laughs>
O.
Wystarczyło poczekać. Siema, Ola.
Cześć.
Wystarczyło poczekać.
E, nie, ja idę sobie do bekonowe włosy.
Ja też idę tu.
O, ja też, bo to jest jeszcze K M L Kusia.
No kurde, no ile, ilu was tu? I wyskoczy nam...
Może by była ekipa.
Wyskoczy nam wulkan.
Pokazać.
Czy...
O, przytlosek z mieczem!
O.
A! A!
Jest to przytlosek.
Nie!
On jest psychopatą. A, wybił ich tylko.
Tak.
Ale ja dostałam!
Ja, ja, ja chciałem to zrobić, ale no.
O Boże, ile ja mam H P?
Jesteśmy kozakami.
Bo mi nie pokazuje.
Nie, dużo masz.
Czekaj. Nie, nie pokazuje mi.
Dużo masz. Na dole jest na pasku H P.
Jezu!
No tu nie ma nikogo.
A masz panią bekonowe włosy.
Tam jest jakiś Gustaw.
E, to jest Martusia na przykład.
<laughs> Mar- tu jest Martusia na przykład.
<laughs> E, co się...
Ej, coś się dzieje!
O, wulkan!
O, o! O, o.
Ja wskoczyłem do wody, bo nie wiedziałem, co się dzieje. <laughs>
<laughs> Taktycznie.
<laughs>
<laughs>
Nice.
Mm. <laughs> Taktycznie.
Ola, uciekaj!
Ej, jestem w grze, czemu?
Próbuję, próbuję. A!
Czemu ja jestem w grze, Ola?
Hello. Bo ci pozwoliłam.
Ho!
A, dzięki.
Proszę.
Ale ja nic nie kupiłem. T B H.
No dobra, spoko.
Eee, czekaj, bo już wiem, kto je zabił.
To fajnie. Krystian tam walczy z kimś.
Ja już wiem, wiem, kto mnie zabił.
<laughs>
Kto cię zabił?
Kto cię zabił?
Nienawidzę cię, Martusia, kupuję miecz i cię zabijam.
Ale Martusia nie żyje.
A, zniknęła. A, dobra. Ej, co ty tam robisz z tym małym chłopaczykiem?
Boże.
Nie wiem o czym...
Chłopaczykiem?
Nie wiem o czym mówisz w ogóle totalnie.
Krystian, nie oszukujemy mieczami, okej?
Ja nie oszukuję.
O, patrzcie, jaki to jest pro player. Wpadnij do wody.
A gdzie on jest?
Pro player spadnij do wody.
A tam.
Nie no, mi się tam podoba, jak tam skacze na tym pierwszym miejscu, <laughs> więc...
No, to jest okropne tam w tle.
No, to jest super.
To jest okropne.
Cudo.
Nie, nie cudo.
A.
Ach.
A.
Dobra, co się teraz stanie?
Teraz będą drifty.
<laughs> Krystian.
<laughs> O!
Watch out! O, Boże, co to jest?
<laughs>
Ja nie wiem jak... O kurwa!
Nie! Nie, odejdź!
<laughs> Proszę, Krystian, nie oddawaj mi, bo ja nie umiem tego oddać.
No, zabierzcie sobie to.
<laughs> Nie, nie, no prosiłem. Proszę, nie, nie mogę wrócić już. Nienawidzę was. Nie wiem, co ci się robi, ja nie wiedziałem, o co w tym chodzi.
Dostał jajo!
Dostałeś kartofla?
Ty jesteś
O nie,
O Jezus.
kartoflem.
wulkan! Wulkan, o nie.
No czemu mi nie powiedzieliście, że można to oddawać? Ja biegałem w kółko.
No zostałam z wulkanu.
O! Ola dostała!
Mogę rejoinąć, proszę. Nie mogę.
Nie możesz, bo to
O.
No i dobrze ci tak, bo nikt mi nie powiedział.
już jest finał.
<laughs>
O.
Niby mnie lubisz, a mi nie powiedziałeś, że mogę oddać komuś kartofla.
A jak ci myślisz, ją go przekazałem? Po prostu cię dotknąłem.
Nie wiem, ja biegnąłem w kółko. Nie wiedziałem, co się dzieje.
Biegnąłem w kółko.
Tak, ja biegnąłem w kółko.
Dzięki. <laughs>
Ja też dziękuję bardzo za oglądanie.
<laughs>
Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa.